Achieve only an early grave.
Siemanko, witam wszystkich w sześćdziesiątej siódmej części Let's Play Dragon Age dwa. Yy, przypominam, że ostatnio pomogliśmy Merrill, yy, która chciała przyzwać demona. Niestety, jak przybyliśmy na miejsce, okazało się, że ta opiekunka z Dalijczyków yy, po prostu przyjęła tego, wchłonęła tego demona na siebie, bo chciała ocalić Merrill. No i musieliśmy zabić niestety tą opiekunkę. A gdy się Dalijczycy o tym dowiedzieli, no to delikatnie mówiąc, to im się nie spodobało i musieliśmy wszystkich wybić. Więc sprawa jest niestety drażliwa i musimy pogadać z Merrill. No ale dobrze, no nie skończyliśmy w tym miejscu i pewnie zastanawiacie się, co tu robimy. No jesteśmy w tym e, sklepiku Czarne Emporium. Chyba tak się czyta, nie wiem. Żeby, żeby... <clears throat> żeby wyresetować postacie. E, ta miksturka, o której ostatnio wspominałem, a zapomniałem nazwy, to jest Westchnienie Twórcy. Jak widzicie, jest całkiem droga. Ja sobie wyresetowałem pozostałe trzy postacie. Andersa zrobiłem takiego maga, oczywiście leczniczego. Takie ma punkciki, punkciki. Pominąłem siłę i zręczność. Głównie była magia, siła woli, no i trochę spryt i kondycja. A zdolności tak się prezentuje. Oczywiście o, magia lecznicza, tak. Tutaj leczenie drużyny, jak i wskrzeszanie, jak najbardziej. I teraz to drzewko też będziemy szlifować, bo to też jest fajne. No i oczywiście, żeby mógł też atakować, nie? To stwierdziłem, że magia żywiołów będzie dla niego kozacka. No. A taktyka prezentuje się na dystans własne. Oczywiście w pierwszej kolejności będzie leczył. To jest najważniejsze, a dopiero później jakieś ataki albo coś w tym stylu. Dobra, teraz yy, Varric może poprosimy Varrika. Yy, oczywiście siła i, zręcz... yy, siła i magia pominąłem. Yy, głównie była zręczność i spryt. Yy, trochę też siła woli. No i kondycja odrobinę. Mam nadzieję, że kondycji mi starczy, chociaż To znaczy żywotności nie wiem, czy nie będzie za mało, ale zobaczymy, jak to w praniu wyjdzie. A zdolności... Varric jest dosyć specyficzną postacią, bo on może używać tylko swojej kuszy, tak zwanej bianki. To oczywiście rozwinąłem, to pominąłem, bo stwierdziłem, że to nie będzie nam potrzebne na razie. Poszedłem też w to, tak jak wcześniej w sumie. I tutaj z tych zrezygnowałem na rzecz tego drzewka. To może być całkiem przydatne. No. A taktyka prezentuje się następująco. Varric oczywiście strzelec. No i została nam jeszcze Izabela. Atrybuty Izabeli. Zręczność w, głównie w stu procentach, jak widzicie, w zręczność poszedłem. Poszedłem też w sumie spryt i siła woli na równo. No i w kondycję też odrobinę. A zdolności prezentują się następująco. Oczywiście standardowo dwie bronie, tak jak było. Awanturnik też świetne drzewko. I poszedłem w łajdak, bo stwierdziłem, że to jest drzewko dla Varrika. To zostały mi te trzy opcje. To raczej nie. I stwierdziłem, że łajdak będzie najlepszą opcją dla Izabeli. Tu ma fajne umiejętności bierne, które, które po prostu są tam w tle, sobie działają i nie trzeba się tym przejmować. I to też jest niezłe. Okej, dobra, no to... A jeszcze taktyka. Oczywiście agresywna. No. To chciałem to wam na szybko pokazać. A teraz y, lecimy do Merrill. Tylko, hmm, czy ja będę mógł zmienić postacię u Merrill? Zobaczymy. Zobaczymy. Bo jak nie, to bym się cofnął do karczmy i tam sobie zmienił kompanów. Bo oczywiście chcę grać jeszcze tamtym poprzednim składem. A ten sobie zostawimy na kiedy indziej. Dobra, Merrill, jak się trzymasz? No ja wiem, że przeżyłaś całkiem sporo. Ale jak tam? Ojej.
All those people. Gone forever.
Merrill.
How did all of this happen?
Hmm. Nie myśl o tym.
I don't think beating yourself up over what happened will bring Marethari back.
No, but she'd want me to kick myself a few times at least. All this time I thought I could help them, save them. But they chose to destroy themselves in order to escape my help.
Hmm.
No przestań, naprawdę.
They weren't listening to reason. There was nothing you could have done.
No. I know that. Maybe... Maybe it's time I stopped living for them. No keeper, no clan, no people. I have nobody but you. What will I do now?
Mhm. No zostań ze mną.
Whatever you do next, we'll do together.
<laughs> Yes, we will.
Okej. No i właśnie o to chodziło. Dobra, czy ta rozmowa w sumie nie była taka dramatyczna, jak przypuszczałem? E, czym się teraz zajmiemy? Jakim zadaniem? Widzę, że Varric y, usilnie chce z nami pogadać, więc czemu by nie? Tylko ja oczywiście sobie zmienię skład. E, poproszę oczywiście Fenris. E, może tak, Merrill, Fenris, Evelyn. Jak najbardziej. I udamy się do karczmy. Tak jest. Ciekawe, co tam Varric chce od nas. Aż dwa zadania są z nim związane, więc... Ciekawe, czy to tylko rozmowy? Pewnie jedna taka, drugie jakiś questik, coś czuję. No zobaczymy. A potem ruszymy z wątkiem głównym. <laughs> Często tak mówię, a potem się okazuje, że te zadania, które miały się okazać tylko rozmowami, okazują się kilkuodcinkowymi questami pobocznymi. Więc zobaczymy, jak będzie tym razem.
You look familiar, Qunari.
Hmm.
Tal Vashoth, once of the Wounded Coast, I had left my fellows. You convinced me to turn on them. It was long ago. I am now Maras, mercenary of Kirkwall. Time has been kind to your name, champion.
Hmm.
So, interested in some work?
Yes, but not with you.
Oj.
Why?
I do not work for those with titles. They do not have jobs, they have causes. When you stand for more, more stand against you.
Hmm. Ciekawe.
Do I have to worry about this old scar?
I felt no kinship to those dead when they lived. You pushed, but the killing was my choice. It led to many more, for many reasons. So no, you and I are not enemies.
No to spoko.
Bywaj.
Farewell then.
Panehedan Sira Hawke.
Spoko, że nie możemy go do swojej drużyny, y, wcielić. Ogólnie teraz zauważyłem, jak robiłem te postacie, że, y, wcale nie mamy tutaj zbyt dużo towarzyszy. W jedynce wydaje mi się, że było więcej. Chociaż nie jestem tego pewien, bo już nie pamiętam, ale był tak. Alistair to był raz. Yy, Win dwa.
You were more naive than I thought.
Yy, kto tam jeszcze był?
What have I done to you now?
To me, nothing.
Był Krasnal trzy.
Not yet. To yourself, you can't even begin to imagine the number of mages that have walked down the path you're now on.
Ogr czy jakoś tak. Yy, był też Sten cztery. Yy, był też oczywiście ten.
My clan didn't believe in me. If you don't believe in me either, I won't mind.
Kurwa, zamknąć się, bo liczę teraz. Yy, był też, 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 też ta... No fuck. Yy, Morrigan pięć. Yy, była jeszcze taka fajna dziewczynka, znaczy dziewczyna taka młodziutka. Yy, Łotrzyk taki fajny, to było sześć. Yy, Liana czy coś takiego. Le-, Leliana chyba, tak? No właśnie. Było sześć. I to chyba wszystko. Czy o czymś zapomniałem? A, było czy... Nie no, pies się nie liczy w sumie. Hmm, oczywiście mówię bez D L, bez D L C, nie? Bez dodatków. Chyba sześć. Krasnolud. A nie, jeszcze był ten. Mogliśmy zwerbować tego elfa, który nas próbował zabić. Ale my go nie mieliśmy w swojej drużynie, ale była taka możliwość. Ten Zerwan. To było, to już jest siedem. No chyba siedem, coś takiego. Tutaj mamy sześć. No. Czyli jak na dwójkę to kiepsko. A i tak nie jestem pewien, czy nie było więcej w jedynce. Bez D L C oczywiście. No dobra, pogadajmy wreszcie z Varrikiem. Taka rozkminka mi się trafiła.
Listen, Hawke. I don't know what came over me back there in Bartrand's house.
Spoko.
I'm glad you're watching my back.
That's what I'm here for. That and doing all the fighting.
You know what I like about you, Hawke? Your humility.
Haha, dzięki stary.
What are you having? Edwina, let's get a couple of drinks here.
Okej, ale widzę, że jeszcze chcesz pogadać? Więc słucham cię uważnie.
Hawke? Ugh. This is awkward.
Co jest, stary?
You? At a loss for words? I should mark this down on my calendar.
Tak jest.
Enjoy this while it lasts. It might never happen again.
Co jest, stary?
Look, I just want to say, it has been an honor knowing you.
Ho.
You're a good friend, Varric.
I know. It's hard to imagine what you'd do without me.
No tak.
You know it's six years today? Six years since I found you dragging your tail out of Bartrand's office. <laughs> Here's to whatever comes next.
O, sześć lat powiadasz. No to powiem ci, że rzeczywiście szmat czasu. Okej, no i główny wątek. Aha. Okej, ale chyba muszę udać się do domu, bo jakiś list na mnie czeka, co? No właśnie, więc chodźmy do domu. I zobaczymy, czy jest tam coś ciekawego w naszej skrzynce, czy też nie. Nie zdziwił się, nie zdziwiłbym się, jakby było teraz dziesięć questów pobocznych w tej skrzynce. Ale zobaczymy zaraz. No siemka.
Well, woof to you too. A ruff, ruff.
<laughs> A, ja lubię tego pieska, naprawdę. Świetny motyw z pieskiem. No, od hrabiego de la Lacun... Lanuket. Hawke, dziękuję, że przekonałeś Emila do właściwego zachowania. Może chłopak nie zdaje sobie z tego sprawy, ale prawdopodobnie uratowałeś mu życie. Nie wiem, jak ci się odwdzięczyć, ale te pieniądze mogą być dobrym początkiem. Z poważaniem, gość ten. Pięć yy, zł, sztuk złota. Jaka tu jest waluta, zawsze zapominam. Kiedyś pamiętałem. Suwereny. Pięć suwerenów, okej. Ej, tylko tyle? To za- powiem ci, że zajebiście. To wiecie co? No to lecimy stąd. Chociaż jak tu jesteśmy już, to ja bym chyba sobie wziął właśnie. One są nieco tańsze od tych yy, z serduszkiem, ale więcej mogą. Dużo więcej, bo aż osiemdziesiąt procent i rana minus jeden. Więc akurat to jest świetne. Okej, dobra, myślę, że starczy. Dobra, no i spadamy stąd. Może zacznijmy od tego. Tak mi się wydaje, że to chyba będzie najlepiej. Oczywiście stara ekipa. I lecimy do katowni. Zobaczymy, czy go znajdziemy i co tam się w ogóle dzieje.
Pierwszy zaklinacz. Czy on nie był gdzieś blisko czasami? No teraz tak...
It feels good to be captain of the guard, yes?
Hmm.
No, I will not change the patrols around your mansion again. There's already been too many questions.
You wound my pride with such accusations.
But you were going to ask.
Eventually.
Okej.
I'll look at the roster and see what I can do.
Hmm, proszę, jak się świetnie dogadują. Aż miło posłuchać. A nie, myślałem, że tu gościu będzie stał na początku, ale to nie ta postać w ogóle. Więc on dopiero będzie tam. No to lecimy i tam, no. Mamy jeszcze troszkę czasu, więc zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Po lewej stronie jest, okej. Ja jestem w sumie ciekaw, jakbym zaznaczył... Nie, nic nam się ciekawego nie pojawi. Dobra, chodźmy tutaj. Jest tutaj po lewej, okej, save'ik. Właśnie.
Thank you for coming, Champion. Few will associate with me now that I am the focus of Meredith's ire, which leaves me in a difficult position.
No stary, staram się pomóc.
She is not entirely wrong.
Uuu.
I know some of my people are using dangerous means to oppose her, but I cannot seek the Templars' aid without making every mage a target.
No słyszałem o tym. Hmm.
What are they doing?
All I know is numerous mages have left the circle at night, sometimes for days at a time. I'd rather not follow our knight commander by leaping to the worst possible conclusion. But the idea of blood magic has crossed my mind.
Okej, no jak mogę ci pomóc?
You need some assistance against traitors in your ranks.
Traitors? Perhaps. Rebels? Certainly. I don't know if they seek Congress with demons or merely a walk in the moonlight.
Hm, ciekawe.
Walking's not so bad. Even mages need exercise.
All I know is that a meeting is happening tonight in Hightown.
Okej.
I would go myself, but should I leave the tower without permission, Meredith would call it proof of my involvement.
Dobra.
I'll see what they're up to. There's no point in involving the Templars.
Thank you. Your support has been a lifeline for me. Just learn the nature of this meeting. You needn't interrupt unless you find proof of something sinister. I pray not, or Meredith will have what she needs to justify the rite of annulment.
Okej, rozumiem się. Rozumiemy się. Dobra, stary, załatwimy to po cichu. Nie chcemy, żeby templariusze się w to mieszali. Się akurat zgodzę z tobą w stu procentach.
If you have any questions, talk to Knight Captain
Tak, okej. Więc spadamy stąd. Lecimy do górnego miasta. W nocy, tak? No to coś czuję, że to na pewno skończy się jakąś jatką. No ale zobaczymy.
Your master must have been a terrible man to make you hate mages so.
He is a terrible man. He's not dead.
We're not all like him.
How often I hear that, and yet how often I find it's not true.
Hmm.
The Keepers are different. They exist to preserve the old ways and to protect our people.
And none of them would ever fall prey to a demon or perform blood magic.
It's impossible to talk to you.
No okej. Dobra, spadamy stąd. Poproszę save'ik i teraz chodźmy do górnego miasta jak najbardziej. No i co tam się do cholery dzieje? No na pewno na to mają duży wpływ templariusze, no. Magowie próbują się jakoś bronić, a że robią straszną głupotę i sięgają po magię krwi. No, są podparci do muru, nie? No to chwytają się wszystkiego. I dlatego popełniają takie głupstwa. Hmm, świetne ciężkie buty. Okej. Czy to jest daleko? No oczywiście, że to jest w drugim końcu mapy, no bo przecież jakby mogło być inaczej. Jeszcze pewnie coś nas zaatakuje po drodze. Wcale bym się nie zdziwił. O, tędy poproszę. Hmm. Nie wiem, czy te zadania nigdy nie mogą być bliżej tego wejścia? Albo nie możemy po prostu wejść najbliższym wejściem? Tylko zawsze jest tak, że na końcu mapy, a wyrzuca nas oczywiście po przeciwnej stronie. Trochę bez sensu, mogli to lepiej dopracować, no ale cóż. Nie można mieć wszystkiego. Dobra, zbliżamy się. No, co tu się dzieje do cholery?
Someone's coming! The champion!
We know you're spying for Orsino.
Run! We'll handle this!
Okej, czemu oni nigdy mi nie dadzą dojść do słowa? I co tu robią templariusze? Nie podoba mi się, że tutaj magowie są. Zwłaszcza z takim wysokim H P. Ajajajajaj.
Dobra. Okej. A i w ogóle pieska przyzwij. Piesek też sobie pogryzie. Magowie mnie tu zaczynają irytować. I to dosyć mocno. Ale przynajmniej skupiają się na mnie. Okej. Dobra, bierz tego. No, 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 atakuj, atakuj. Dobra, skup się na tym. Okej. Sytuacja wygląda nie najgorzej. Weźmy jeszcze tego maga załatwmy. Może walnij sobie to. Okej. Zajmij się tym te- templariuszem. Dobra. Widzę, Merrill, że masz kłopoty z nim. Okej, zajmę się tym magiem. Dobra.
Search them. There's got to be more than this.
No na pewno. I zaraz to zrobię, tylko zaczniemy sobie od tej strony. Zapiski. No oczywiście poproszę. Podarta notatka znaleziona w kieszeni spiskowca. Powtarzam po raz ostatni. Przyprowadzenie nowych rekrutów na spotkanie nie jest bezpieczne. E, Meredith, ty wszędzie masz szpiegów. Tych, którzy opowiadają się przeciw niej, przyprowadzaj w nocy do magazynu. E, musimy sprawdzić ich lojalność, inaczej Meredith nakryje nas, zanim będziemy gotowi do konfrontacji.
Shall we go to the warehouse?
Aha.
Try to find their leadership?
No to ciekawe, szykowali się przeciwko niej. Hmm. Świetny sztylet. <clears throat> Ale dlaczego chcieli mnie za wszelką, zabi- za wszelką cenę zabić? To była z ich strony straszna głupota. Dobra, no i co? W magazynie. No to jeszcze może udamy się do doków. W sumie niedaleko mamy wyjście stąd. I będziemy kończyć odcinek. O, ciekawe, czy magia krwi ma coś z tym wspólnego. No na razie ci magowie byli w miarę normalni. Po prostu mieli tego wszystkiego dosyć. No dobra, ale tu będziemy kończyć odcinek, tak mi się wydaje. No. Nawet na pewno, więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. Oczywiście możecie też zalajkować fanpage'a. Więc trzymajcie się, cześć!